Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkie osoby, które mają ryby w znaku słonecznym, ascendent Księżyc Wenus, znak wedyjski. To jest horoskop na listopad dla Was, kochani. Zrobimy krzyż celtycki, sprawdzimy Waszą sytuację, Wasze nastawienie do sprawy, co z zewnątrz idzie i jaki rezultat. Zobaczymy też, jaka główna energia na miesiąc listopad. Co się będzie działo w tym najbliższym miesiącu? Główna energia. Wasza sytuacja, przeszkody, wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, to co idzie z zewnątrz, nadzieje lub obawy i rezultat. Siódemkę buław macie z, z przełożenia. Walcz o siebie i o swoje przekonania. I sprawdzamy. Główna energia. Spotkanie jakieś Was czeka w listopadzie. To może być jakieś party, jakieś spotkanie klasowe, o, może dla kogoś też, albo takie w gronie rodziny, w gronie przyjaciół. To może być takie spotkanie, na którym będą, będzie więcej ludzi. No, zostaniecie zaproszeni. Coś nowego, na czymś na przykład nigdy wcześniej nie byliście, może też, tak? No, zachwyci Was to. O, i miłość. Albo jest tak, że na tym spotkaniu będziecie naprawdę zadowoleni, że tam jesteście, to będą osoby z waszego plemienia, czyli będziecie się tam dobrze czuć, będą naprawdę takie fajne rozmowy, ciekawi ludzie, ciekawe spostrzeżenia po tym spotkaniu, albo to będzie takie, będziecie po prostu zachwyceni, albo też poznacie tam kogoś, kim będziecie zachwycone, zachwyceni dosłownie. A to może być, że jest, żeby to będzie bardzo przyjemny czas, to spotkanie z tymi ludźmi, albo też właśnie czeka tam na Was jakiś taki zachwyt kimś. Tak czy inaczej super. Jaka sytuacja? Czwórka mieczy. Wglądy, które następują dzięki medytacji, potrzeba odpoczynku lub wakacji. Daj sobie więcej czasu przed podjęciem decyzji. Potrzebujesz więcej snu. Być może też potrzebujecie. Mhm. No ale potrzebujecie takiego, może być może to dlatego to spotkanie. Potrzebujecie czasu dla siebie, potrzebujecie odpoczynku i ktoś Was zaprasza.
Na przykład na jakiś kurs, na jakieś warsztaty, coś takiego i tam spotykacie ludzi, z którymi będzie Wam naprawdę bardzo miło. Albo też sami szukacie właśnie takiego spotkania i ktoś Was tam zachwyci, albo zachwyci Was tam wszystko po prostu. Taką macie sytuację, rybki, że potrzebujecie przemyśleć jakąś sprawę przed podjęciem decyzji. Paź mieczy, no. Dobrze, dobrze wykształcony, radosny, niezawodny. Tutaj też jest napisane, pora wziąć się do pracy, przed Tobą wspaniała szansa, radosne nowiny dotyczące Twojej kariery, awansów, nowy obszar studiów. No. Więc to może być związane, słuchajcie, właśnie z pracą. Jakieś nowe szkolenie, o, jakiś kurs. Chcecie odpocząć, ale chcecie też się uczyć czegoś nowego. Myślę, że tutaj macie jakiś taki pomysł na siebie. No. Daj sobie więcej czasu przed podjęciem decyzji. Też chcecie odpocząć, czyli nie tak, nie szybko, nie, nie po łebkach. A co stoi na przeszkodzie? Król mieczy. Inteligentny, bezstronny, otrzymanie mądrej rady, bycie obiektywnym oraz bezstronnym, relacje pozbawione emocji lub niedostępność emocjonalna. Komunikuj się jasno. Czyli tutaj, skoro to jest na przeszkodzie król mieczy, to ym, tutaj jest ktoś, kto będzie Wam tłumaczył i mówił, że, y, że niekoniecznie. Na przykład to jest dobry pomysł, albo ktoś Was, y, mało tego, że nie będzie wspierał, to nie, nie będzie zachęcał. Być może tutaj jest, bo to jest na przeszkodzie ktoś, kto nie będzie podzielał Waszego entuzjazmu, na przykład to, że chcecie tam jechać na, to, na, te, na te warsztaty, na te spotkanie, ktoś, kto będzie przeciwny. Tak jakby ten ktoś się boi, słuchajcie, bezpodstawny lęk. Zamartwienia, które już urastają do rozmiarów nieproporcjonalnych do danej sytuacji. Ktoś się tak jakby obawia, że pojedziecie tam i coś tam się wydarzy, coś tam się zadzieje, albo się oddalicie od tej osoby. Dziewiątka kielichów. Życzenia się spełniają, twoje marzenia stają się rzeczywistością. Magiczny czas w życiu, sprzyjający los. Zaufaj wszechświatu, że wszystko będzie dobrze. No. Was tak ciągnie tam, słuchajcie, czujecie, że to jest, że to jest prawdopodobnie wasze miejsce, a i dlatego ktoś się obawia, że... Mm, i nie jest za bardzo za tym pomysłem, bo, bo to jest ktoś, kto myśli, że bardzo się zaangażujecie w to nowe, w te nowe osoby, w tych nowych przyjaciół, nowe grono będziecie mieć. To jest bezpodstawny lęk, czyli prawdopodobnie uda Wam się pogodzić jedno z drugim, ale jest ktoś, kto się tego obawia. Wasze myśli? Rycerz mieczy. Zdecydowany, skupiony, asekuracyjny. Wydarzenia, które dzieją się bardzo szybko, odpowiadając na wyzwania, kieruj się intelektem, nie emocjami. Nagłe lub nieoczekiwane zmiany. Starannie rozważ możliwe opcje. Dlatego być może właśnie chcecie sobie odpocząć i dać czas przed podjęciem decyzji jeszcze. No. Bo w myślach to słuchajcie, już macie działanie.
Tak jakby chcecie zobaczyć, stoicie przed tym, co tam jest kotara, bo się zastanawiacie, czy, czy wejść, nie wejść. Tutaj ktoś mówi, a słuchaj, nie zaglądaj, a jeszcze ci się to spodoba i pójdziesz gdzieś dalej i mnie tam zostawisz. No różnie to bywa, a wy, wy już macie taką energię w sobie, już chcę zajrzeć, już chcę po prostu zobaczyć, ale same, same lub sami się wstrzymujecie, żeby tego nie robić, żeby jeszcze nie zaglądać, żeby odpocząć. To jest tak jakby pokazuje się, że to jest, że to jest nieuniknione, że jednak tam wejdziecie w ten nowy świat, no. Ale takie macie myśli, że już was tak bardzo ciągnie, być może za szybko i dlatego dajecie sobie jeszcze czas, żeby tam za szybko tak nie zaglądać, żeby nie iść w to nowe. Masz co świętować. Prześlij boskość oraz prześlij wszechświatowi wdzięczność za napływające do ciebie poczucie spokoju i dostatek. Spokój, zadowolenie w życiu osobistym. I tutaj też jest karta dwójki buław, stawianie kolejnych kroków, odważne i ambitne wybory, ekspansja planów. Nie ustawaj w podążaniu naprzód. Partnerstwo z osobami, które dzielą twoją pasję. No po prostu nowe grono się, słuchajcie, dla was tu otwiera osób, z którymi będziecie mogli porozmawiać na te tematy, które was interesują. Całkiem nowe jakieś takie wydarzenie, spotkanie. No, takie macie myśli, że właśnie tutaj już was gna, już byście chcieli to robić, a tu jest tak jakby stawianie kolejnych kroków, czyli krok po kroku, że to trzeba będzie jakoś tak wszystko mądrze zrealizować, krok po kroku, nawet jeżeli chcecie iść właśnie w nowe, nie wiem, tutaj jeżeli chodzi odnośnie pracy albo czegokolwiek, tutaj was być może ktoś zachwyci, to zrobić to krok po kroku, nie, nie za szybko, tylko tak z rozwagą. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Trójka pentakli. Rób to, co kochasz. Być rozpoznawalnym za najwyższej jakości pracę. Za kreatywne przedsięwzięcia. Godna zapłata za twoją, za twój kunszt. Dobra współpraca z innymi, doskonała reputacja. No jesteście w czymś dobrzy. Jesteś, jesteście w czymś naprawdę bardzo dobrzy. I dlatego tutaj raz, że chcecie sobie, chcecie się bardziej rozwijać, chcecie sobie dać szansę, a dwa, chcecie poznać ludzi, którzy też się tym zajmują. I tutaj właśnie może być tak, że albo was zachwyci w ogóle ten pomysł, te osoby, to miejsce, albo ktoś szczególny. No. Tak czy inaczej chcecie się czegoś nowego uczyć, bo jesteście w czymś dobrzy. Tutaj też jest pokazane, że to jest wasza pasja, czyli chcecie rozwijać swoją pasję. No. Patrzcie, jest ósemka kielichów i ósemka mieczy. Trzeba iść do przodu, żądanie od życia więcej doznań i przeżyć. Poszukiwania duchowe, decyzja dokonania ogromnych zmian życiowych, zmiana priorytetów, opuszczenie domów, do, domu.
No. To jest w przeszłości. Tutaj macie taką decyzję, że jestem w tym dobry i chcę po prostu czegoś więcej. Nie chcę utknąć w tym miejscu, bo tu jest ósemka mieczy. Iluzja utknięcia w pułapce, brak pewności siebie, przez który odczuwasz bezradność, lęk przed podjęciem działania. Teraz weź odpowiedzialność za swoje życie. Chcecie po prostu wyjść z tej... Wychodzicie z klatki. Tak czy inaczej, tutaj w przeszłości macie. Wychodzicie z klatki, drogie rybki. Pięknie. Teraźniejszość. Trójka kielichów. Wiadomości warte świętowania, radosne nowiny, zaręczyny, ślub, ciąża, zdobycie dyplomu. Wdzięczność, zażyłe wspólnoty lub rodzina, którą sobie wybrałeś. No, taka radość. No to jest właśnie, to jest to. W teraźniejszości to się będzie działo, że spotkacie osoby, z którymi się naprawdę będziecie no, świetnie czuć, super dogadywać. To będzie wasze plemię. Wiadomości warte świętowania. Jest król pentakli i, yy, i szóstka mieczy. Czas ogromnego sukcesu, finansowe bezpie- bezpieczeństwo, dostatek. Wszystko się pięknie układa. Dobra osoba, dla której się pracuje, to też może być właśnie jakiś nowy szef albo ktoś, kto będzie chciał was tak naprowadzić. Jeżeli pracujecie u kogoś, jeżeli u siebie, to, to wy będziecie się tak czuć, może ktoś będzie pracował dla was. Tutaj jest szóstka mieczy, koniec trudnych czasów, idzie ku dobremu, upragniona ulga, odnalezienie własnej drogi wiodącej do spokojnego miejsca. Podróż bądź przeprowadzka. No, no to jak to interpretować, słuchajcie, inaczej? Nowe osoby, nowa grupa osób, tutaj jest opuszczenie domu, być może tak na chwilę, na jakiś czas. Gdzieś was tak po prostu, no, raz, że to może być związane z pasją, jak najbardziej tak się pokazuje, ale raz, dwa, że gdzieś tak was poniesie w jakieś miejsce i to będzie takie, słuchajcie, dla was takie odkrywcze, nowe, fajne. Najbliższa przyszłość. Królowa kielichów. Czuła, pełna współczucia, poświęcenia. Głęboka przenikliwość psychologiczna, dbanie o innych. Zapominanie, żeby zadbać o siebie, zaufaj swojej intuicji. Zaczniecie się zastanawiać nad tym, że tutaj jest jednak ktoś, kto, kto był przeciwny, albo ktoś, będziecie się starać tak, żeby ten ktoś nie poczuł się zapomniany, odrzucony. Mag. Jest też król kielichów. Myślę, że uda wam się to pogodzić. Jest mag. Magia jest obecna w twoim życiu. Wszystko, wszystko, czego pragniesz, się ziści. Jeśli tylko uwierzysz, dokonasz tego. Jeśli tylko uwierzysz. Szóstka buław, zwycięstwo, mądre wybory, które przynoszą uznanie w społeczeństwie, sukces, nagroda. No i tutaj jest król kielichów, czyli słuchajcie, mm, Myślę, że w tym nowym gronie, właśnie być może to jest ta osoba, która Was zachwyci, spotkacie kogoś, kto, kto będzie myślał podobnie, kto tak samo będzie czuły, będzie miał dużo empatii w sobie, jest godny zaufania, honorowy, ktoś, komu możesz całkowicie zaufać, bezpieczna sytuacja, stały związek. Ukryte, lecz pełne dobrych chęci emocje, dobroczyńca, terapeuta też może być. Czyli myślę, że tutaj uda Wam się to pogodzić z kimś, kto na początku przynajmniej był przeciwny, bo później tutaj, słuchajcie, nie pokazuje się, że czyli tak jakby za tą kotarą ten człowiek też jest ciekawy, co tam nowego dla Was będzie w życiu. No i smak i szóstka buław. Kreujecie nowe. I spotykacie kogoś, kto właśnie, kto Was mocno zrozumie. Wasze nastawienie? Pustelnik. Czas spędzony na spokojnej medytacji, wymownym odosobnieniu. Promieniuj swym światłem jako przykład dla innych. Odkrywanie siebie. Odkrywanie siebie na nowo. Patrzcie, jaka piękna karta. Będziecie się odkrywać na nowo poprzez ten czas. Takie macie nastawienie. As kielichów, as mieczy. Myślę, że to jest ten czas, ten pustelnik jest Wam potrzebny, bo, ponieważ wiecie, że pewnie już nie, nie, nie w listopadzie, tylko w późniejszym czasie, ale wchodzicie w nowe. Jest as kielichów, as mieczy. Takie macie nastawienie. Piękne nowe doświadczenia emocjonalne, romantyczny związek lub głęboka prze-, przyjaźń, przebudzenie, list miłosny, nowy dom, wspaniałe pomysły, które mogą wymagać udoskonalenia, pokonywanie przeszkód z wiarą, że wszystko się uda. Komunikuj się jasno i precyzyjnie. Tak jakby po prostu wiecie, że, że idziecie w nowe, że czeka wa-, nas, was w nowe. To jest wasze nastawienie i potrzebny jest ten czas. Czyli być może tam zajrzycie za tą kotarą, poznacie trochę ludzi, potem się troszkę wycofacie, jeszcze przemyślicie sprawę, albo będziecie chcieli to zrobić po prostu po kolei, tak powoli. No, zaczynacie nowy etap. Myślę, że tak jak nie w listopadzie, ale tak za dwa, trzy miesiące, w ciągu tych miesięcy będziecie to wszystko rozwijać. Czynniki z zewnątrz, przebudzenie. To jest wisielec. No. Przebudzenie, gdy dostrzegasz rzeczy w całkowicie nowym świetle. Działania charytatywne. Zaakceptuj to, że jesteś niepowtarzalny. Tu jest, słuchajcie, to idzie z zewnątrz, czyli poprzez to wasze całe działanie, poprzez to, co robicie, ktoś tak jakby budzicie kogoś, kto będzie, ktoś będzie na was patrzył całkiem inaczej, z innej perspektywy. Przebudzenie, no. Ktoś się budzi.
To jest tak, jakby ktoś się budzi, ktoś wam... To jest mądry doradca, ktoś będzie chciał wam doradzać. Porównaj tradycyjne metody z nowymi pomysłami, by, by wybrać najlepszą dla siebie. Ktoś wam będzie chciał doradzać, po prostu przebudzi się ktoś i właśnie pomyśli, oho, ona lub on robią, robi coś takiego, ma jakiś taki plan, poznaje ludzi, no to ja na przykład mam większe doświadczenie, będzie chciał wam ktoś doradzać. Dziewiątka pentakli. Czerpanie radości z owoców swoich wysiłków, luksusowe życie, do którego, do którego dochodzi się ciężką pracą. Rozkoszowanie się samotnością, praca na własny rachunek. No ktoś, kto już to robi, kto się tym zajmuje, będzie chciał wam doradzić, tak jakby tak się właśnie ktoś przebudził. To jest królowa mieczy. Uwalnianie się od sytuacji lub osób, które ci już nie służą. Poczucie humoru nawet w trudnych sytuacjach. Skupianie się na karierze. To jest, tutaj jest pokazane, że to jest ktoś, kto jest bardzo taki niezależny, kto się skupia na tym, co robi, no ale obudzi się. No tak jest pokazane, że jest takie przebudzenie i ktoś was dostrzeże i będzie chciał was naprowadzić, doradzić wam. Być może ta osoba wcześniej tak na was nie patrzyła, albo w ogóle was wcześniej tak nie, nie znała. Być może też jest tak, no, że tak jakby odkryjecie kogoś, albo ktoś odkryje was. O, czwórka pentakli. Mhm. To jest pokazane, słuchajcie, że tak by, że jakby tak ostrożnie, żeby podchodzić do tych rad i do tego, do tego człowieka. Ostrożnie. Tutaj jest ktoś, kto jest już niezależny, być może już zrobił karierę w tej dziedzinie, na tym spotkaniu. Być może to jest ktoś, kto będzie chciał was naprowadzić, że on na przykład, on lub ona zrobiła w ten sposób i, i to zadziałało, więc wy zróbcie coś podobnego. Tutaj jest pokazane, żeby tak ostrożnie, żeby mm, być może wysłuchać, ale z taką większą wiarą w siebie. Czyli to, że na przykład ktoś robił tak i się udało, to nie znaczy, że ja muszę robić tak samo. Mądre zarządzanie własnymi zasobami. Mądre decyzje biznesowe. Że tak jakby możecie to brać jako dobrą radę, ale rozumiejcie swój. No, ktoś taki jest z zewnątrz. Nadzieje lub obawy. Siódemka pentakli. Dobrze zasiane nasiona, wysiłki lub inwestycje, które w przyszłości przyniosą, przyniosą plony. Potrzeba cierpliwości, czas na odpoczynek i plany na przyszłość. Niepotrzebne zmartwienia też. No. No macie nadzieję na to, że to nowe ziarno, które się Wam zasiewa, tutaj jest właśnie ktoś nowy. Pamiętajcie, że tutaj jest ktoś, ktoś, bo tutaj się z zewnątrz pokazała osoba, na którą trzeba byłoby tak uważać. Ale to jest też ktoś, kto będzie jak najbardziej po Waszej stronie. Będzie po prostu, będzie czuł to, co Wy. Także tutaj Tarot o tym powiedział, bo pewnie to jest ważne. A nadzieję macie taką, wracając do tego, że, że te, te nasiona, które są już zasadzone, dadzą wspaniałe plony. Że to po prostu pójdzie do przodu.
Jest dziesiątka ym, tutaj kielichów. Tutaj jest pięć mieczy. Unikaj ludzi nieuczciwych lub mających wątpliwe motywy. Istnieje lepszy sposób, dzięki któremu staniesz się szczęśliwszym. Tak jakby niekoniecznie tej osoby słuchać, słuchajcie. Słuchaj, słuchajcie. Szczęśliwe małżeństwo, żyli długo i szczęśliwie, emocjonalny spokój, czuła relacja, osoby, które możesz, za-, mogą, możesz zaufać. Czyli w tej całej sytuacji będą osoby, które będziecie mogli zaufać, które będą po waszej stronie, tak jak właśnie powiedziałam tutaj, że, które będą mm, czuły to, co wy, będą was rozumiały, będą wam pomagały, ale będą też osoby, którym niekoniecznie można zaufać, które będą grały tak jakby nieczysto. No i tak się pokazało, słuchajcie. I tu w nadziejach, obawach i też, też się to pokazało. Czyli będziecie brać to pod uwagę, że, będzie, że macie takie osoby przy sobie i takie osoby przy sobie. A rezultat? Dwie karty. Ósemka pentakli i rydwan. Zdobywanie wiedzy w danym temacie lub w jakimś zawodzie, powrót do szkoły, znalezienie mentora, dbałość o szczegóły, fachowa praca, którą kochasz. No. Będziecie się skupiać na, na nowej pracy. Na nowej pracy, bardziej na tym, co właśnie będziecie robić. Rydwan. Nagrody, które rodzi ciężka praca, skuteczne godzenie wielu ważnych spraw naraz. Determinacja i siła woli. Uznanie. No. Czyli mocno tutaj, słuchajcie, postawicie na siebie. Będzie się działo w listopadzie. Myślę, że później też, bo to taki jest raczej długofalowy, chociaż robimy horoskop na listopad, ale wiadomo, to jest tarot, ale to wszystko będzie szło do przodu. No, będziecie mocno nad sobą pracować. To jest, to będzie wasza zasługa. Trochę może za dużo się dziać i słuchajcie, na tyle, że się będzie dużo działo, że będziecie właśnie, pokazuje się, że będziecie potrafili oddzielić te osoby, które są po waszej stronie, które nie są po waszej stronie, ale być może nie od początku, jak to rybka, że będzie tak na początku wszystkich brała do jednego wora, a dopiero potem okaże się, że nie, że tutaj jednak trzeba zrobić dwa worki. Wszystko dzieje się w jakimś celu. Szukaj ukrytych błogosławieństw, wybaczenie sobie lub innym, czyli tutaj będzie potrzeba wybaczenia tym osobom, ale jest też ósemka buław, dzieje się zbyt dużo. Stres spowodowany wieloma pozytywnymi okazjami, nieoczekiwane wydarzenia bądź, bądź gwałtowne zmiany, podróż służbowa. No, będzie się działo. A jaka rada na listopad dla rybek? Słuchajcie, no będzie taka, jest dwójka mieczy. Niemożność lub brak woli podjęcia decyzji. Kieruj się głosem swojego serca, zamiast próbować wszystkich uszczęśliwiać. Udawanie, że problem nie istnieje. Nadmierne analizowanie sytuacji. Będziecie w takiej sytuacji, jeżeli, jeżeli będziecie, bo to jest rada. Słońce, czas ogromnej radości i sukcesu, niesamowite objawienia, które prowadzą do magicznych szans. Plany, które doskonale się udają. Wdzięczność. No.
No to wyjdziecie z tej energii. Znacie, tak jak tutaj jest pokazane, że będziecie wiedzieć, kto jest po waszej stronie, a kto nie jest po waszej stronie, kogo należy unikać, a z kim należy trzymać, kogo y, należy słuchać, a kogo jak najbardziej nie. Będziecie wiedzieć i prawdopodobnie się dowiecie. Trochę was to będzie kosztowało, ale dacie sobie radę. Mhm. Ja tutaj do tego serca jeszcze tak dołożę. Zobaczymy, co karty pokażą. Ego. I As Pentakli. Niesamowita okazja. Zachowaj odwagę i optymizm. Teraz nadszedł czas na podjęcie działania. Zaakceptuj, zaakceptuj odpowiedzialność, którą ponosisz za swoją sytuację, a potem dokonaj wyborów. Was tak, myślę, że tutaj Was na tym spotkaniu to zachwyci nie jedna osoba, tylko kilka. I całe to czytanie jest właśnie o tym, że trzeba będzie to po prostu rozdzielić. Kto Was zachwycił i to jest dobry dla Was, a kto nie jest dobry. No. Planuj dokładnie, zanim podejmiesz działanie, a potem weź się do roboty. Anioł stróż czuwa nad Tobą. No i pięknie, ja na tym zakończę. Anioł stróż czuwa nad Tobą. Tak się będzie działo u was, u was dużo, słuchajcie, rybki moje. Kochane. Amelia siedem trzy kropka, Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, to dajcie mi znać. Dużo się będzie u Was działo. To spotkanie to będzie takie kluczowe i, i od tego się jakby dużo zacznie, ale będziecie poznawać dużo osób. Także się na to przygotujcie. Naprawdę życzę Wam takich dobrych decyzji. O, zresztą pokazuje się, że, że dacie sobie świetnie radę. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.